Taśmociąg dochodził, z zewnątrz dochodził taśmociąg i ten taśmociąg wchodził do budynku i tam było też zamknięte i było zastawione drzwi taką belą drewnianą.
Mhm.
Przesunęliśmy tą belę i weszliśmy do środka.
<laughs>
Później gdzieś tam, wiesz, odsunęliśmy tą ławkę na dole, to okazuje się, że ta ławka, co była tam na dole, to znowuż to zostawione, to tam siłownia była, nie?
Te, czemu kurwa on za no, bo to poszedł?
Only by a cat.
Mana Regen, lul, ancient. Nie wiem w sumie, co teraz brać.
Faster than my arrow? I think not.
Wypierdalaj na midlane, Galio! Co ty tutaj robisz? O, dobra, idzie na mida. Tepej się.
No już.
I always
Przywitam cię, będziesz we mnie.
Okej.
Cholera, <laughs> prawie.
Okay. No. Nagranie zapomniałem włączyć.
Almost calculated.
Most calculated.
Grabuj.
United we are stronger.
4 sekundy mam.
Kurwa.
Ale Skarner widział. Albo nie? Może widział, może. A, patrz, była na końcu.
I won't lead us astray.
<laughs> Te graby. Co ile masz?
4 sekundy.
<laughs> O kurwa. O, to będzie bolało.
<laughs> To będzie bolało, tak.
Bolało w odbyt.
I do my best work from afar.
Dziękuję.
<laughs> Czas składać czysty damage, kurwa. Jeszcze się okaże, że podbicie będziesz miał tak często, że nie będą mogli odejść od ciebie.
Ej, przecież przeleciało przez niego.
We must press on.
No, bardzo blisko było.
Przeleciało przez jego ogon.
Stary, jeszcze się okaże, że E będziesz miał tak często, że się nie będą mogli odejść od ciebie. Będą tak ping, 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 będziesz żonglował, kurwa.
1,8 sekundy w tym momencie.
Never lose focus.
Może ja ci będę miniony najpierw przyciągał?
Kurwa, zajebisty pomysł, stary. Jak za hookshotem ciągle jebać. Ja chcę szybko, szybko sobie zrobić level, żeby odpalić Q, które będę miał włączone, kurwa, cały czas.
Swiftly now.
Mhm.
Możesz grabować.
Do not refuse mercy for
<laughs> Ale trafiaj!
Ale przecież nie widzę nic, no.
weakness.
It's not about the grab, it's about the treasure. Oho. No.
O, minionka.
<laughs> Super, kurwa, dzięki.
No czekałem na moment, że na lukę jakąś i chuj.
Żena Lukę.
Nie.
<laughs> Co to jest, kurwa, żena Luka?
Że na lukę. <laughs>
<laughs> Czekałem na żenę Lukę. Jest level, jest wieczny hookshot.
We will unite the Freljord.
Znaczy wieczny Frosted Arrows, czy jak to się zwało. Jebać to. Gdzie są wardy? Tu są wardy. Elo.
No jakbyś ją spowolnił bardziej.
No no przecież spowolniłem moim tym
Peace requires a steady.
Za mało.
wolejem.
O.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Wieczny slow, no niestety. Na flesze nic nie uradzę. Lol.
We must resolve.
<laughs> A, go, go! Power Rangers! O cholera, to może być złe dla mnie? Albo i nie. Jeszcze kurwa blue może zrobię.
Faster than my arrow? I think not.
Faster than my arrow is only your penis. Boicie się mojego holeshota, skurwysyny. Jeszcze raz.
Swiftly now.
Ma tą swoją tarczę chujową. Wzium. <laughs> To stary, ten tryb byłby idealny dla Ozzy'ego. Powiedz, że go się jarał tym hookshotem, że wzium, wzium.
<laughs>
Co? <laughs> No bije, staram się, kurwa.
Dawaj, dawaj, dawaj. Zabij, zabij.
Nie, za daleko był.
Zabijesz, zabijesz. Zabijesz, odwróć się. Oh shit.
No staram się, stary, jakiegoś stuna miałem. Nie mogłem w ogóle skilla rzucić, ani klikać.
Kurde, chujowo.
Oj tam, oj tam. Tepniemy się zaraz.
Nie, i tylko nie wiem, co teraz składać w ogóle na tego, bo przecież to jest kurwa.
Jest normalnie.
Wszędzie mam mana regena i tak dalej. Na co mi to?
Szybki teleport. Składasz stare AP i jedziesz.
Steady hand.
Trzeba last hitować.
Tak. Co to jest Ether Wisp? Pierwszy raz taki przedmiot widzę.
To się chyba składa na Morellonomicon, dobrze pamiętam?
I do my best work.
Jakieś nowe rzeczy, stare.
Nie, na Twin Shadows i na Lich Bane'a w tym momencie. What the fuck w ogóle jest to?
Ała.
Manę. To wszędzie mana. Nie chcę kurwa many.
Ała. Skarner slowuje, to w nim też boli.
You're on the right path.
O, maskę se złożę.
W sumie to z Ashką, kurwa, z cooldownami takimi to jest wieczna wizja na hookshocie.
Buty.
Puty.
I TP 7.
United we are
Siema.
Ema.
Jak chcę żaroła. <laughs> Oho, jedziemy!
Zioło.
Tutaj. <laughs> Jedziemy, poziom.
Ej, ja to mogę odpalić? Ej, ja W mogę odpalić, zanim mi się skończy.
Serio? Możesz cały czas na speedzie zapierdalać? Good shit. Uh-oh.
I won't stray.
O lol.
Jakiegoś silensa znaczy.
Kurwa, słyszę policję. Jebane skiny. <laughs> Napierdala na tym. O, jaka beczunia to jest po prostu magic. <laughs> Przyciągaj wszystkie miniony.
Dobrze. Będziesz tylko stał w miejscu całą grę, ja będę ci przyciągał wszystko.
<laughs> Tak. Super plan. To jest pewnie ona, no właśnie. Jedziesz! Iu, kurwa! A ja tu hookshotem jebę.
Też mają...
Złóżmy sobie stary manę.
Tak, to właśnie ja się staram teraz cokolwiek złożyć, żeby nie miało many, nie?
O kurwa.
O, fuck.
A się schowały skurwiele. Ale dobrze, że Kassadina usunęli. Wyobraź sobie jego ulta, kurwa. Na tym trybie. O, miło.
Dawaj.
Kurwa. Jednak Skarner co nieco robi, kurwa.
No właśnie, nie? To jest dziwne. Ja grałem nim chyba raz tylko w życiu i to było tak...
Bo jak on tak tymi skillami napierdala, to mu się, wiesz, ładują te takie buffy, którą z tych skilli ma.
A.
Jest dojebany. Każdy skill, każdy rzucony Q mu chyba tą tarczę daje. On jest kurwa ledwo do zabicia. Jeśli w ogóle. W gle.
Szybko napierdalać.
Tak, zdecydowanie. O, mam ulta. To teraz może coś się więcej podziała.
On the right path.
Będę se stunował. Siema.
Nie wiem, dlaczego chciałem iść na nogach. O, i pięknie. I taki stun, teraz ja przyciągam, podbijam ulcę.
Mam Arrowa co 20 sekund.
Never lose focus.
Będę jebał po całej mapie.
Ja będę miał ulta co 6 sekund.
O kurwa.
Będę napierdalał piorunami w tej...
AP składasz, rozumiem.
No maskę na razie. Tak, żeby jeszcze było trochę, wiesz, życia z tego, nie? Żebym nie był taki ten, żeby trochę podtankować to.
Nie bądź szmatą.
Żeby potańczyć.
Cholera. <laughs>
Shit. No, jaki sposób mnie...
O.
Tyłu.
Do not consider the mercy for weakness.
O nie, złapał mnie. Kurde, się przyciągam do siebie, ale...
Jakbym się starał, Arrowa nie miałem.
One people.
No spoko.
On se ciągle w ogóle speeda dodaje też, to boli. Bije go, ale on sobie właśnie tą tarczę skurwysyńską odpala. I wiesz, jeden jego skill mu chyba prędkości dodaje, więc on dobrze spierdala, dobrze goni, dobrze kurwa wszystko robi praktycznie.
Brilliant.
<laughs> On jest dobry, dobrze robi.
Dobrze też dobrze robi.
<laughs>
Tymi swoimi kolcami, szczypcami.
United, we are stronger.
No spokój dupę z tymi pingami. Co za ludzie.
Pinguję, że idzie. No dzięki, kurwa.
No właśnie.
Chuj mnie to boli.
Dzięki ziomuś. W farmie nie woleją, to jest piękne.
I always take the high ground.
Mogliby tego trybu nigdy nie usuwać. Siema Skarner. Nie wiem, czy przyciąganie Skarnera to jest taki dobry pomysł, szczerze mówiąc, ziom.
Dawaj.
Coś ty tam zrobił!
Przepraszam.
<laughs> Sobie przynajmniej coś kupię, na przykład Blood Frisha.
Myślałem, że coś podziałasz, no.
No co podziałem, stary, miałem tylko Sceptera.
No, aha.
<laughs> Ale tepam się tu szybko. 2 sekundy, jedna.
Sightstone.
Chyba nie zdążę. No, chyba nie zdążę. Kurwa! <laughs> Zmarnowany teleport. To pierdolne arrowem gdzieś. Na przykład w nią. Leci arrow, uwaga! O, patrz, idealnie. Bum, kurwa! Nie, to Galio się tam tepnął. O Jezus, Skarner go porwał.
No to nie ja.
No, myślałem, że to ty.
Ja idę i spamuję W cały czas.
Ja pierdolę, 3 idę po blue. <laughs> O. Idzie Arrow w Caitlyn, kurwa. Nie trafi jej. Chuj. Szkoda.
Pierdala, nie mam przebicia.
W sensie penetracji.
Tak, znaczy nie, ogólnie mam ten. O, Caitlyn tam idzie.
I must press on.
Weź tu dziwko, mam Arrowa.
Ten Skarner, no ale ja mu gówno zrobię, no. Nie mam demaża. No.
Nie! No nie!
I won't
No nie, no bez jaj, nie walnęło jej.
No kurwa, nie wierzę. Gdzie ona poszła? Tam idzie.
Do góry, do góry.
Zaraz mi się Arrow odładuje, więc... Kurwa.
W drugą stronę.
Jak?
Ej, co jest?
Jak?
Ej, widziałem to!
Jak to się stało? No właśnie.
Ej, widziałem to, przecież to nie jest... Kurwa, nie... Przecież powinno nią normalnie walnąć.
O, ja pierdolę, co tam się stało? Kurwa, nie wierzę w to po prostu.
My arrows are true.
Uh-oh. Nie jest dobrze, spierdalam stąd. O, Skarner jeszcze, bosko, on mnie zulci, no.
A to, że cię nie mogę przyciągnąć.
Kurwa, 4 osoby naraz, bo Caitlyn jeszcze mnie ulciła z daleka. Co za sukinsyństwo, jeszcze ten mój Arrow, no nie wierzę po prostu.
No ale to powinno ją walnąć, to już to bez jaj, no już kuźwa.
Oszustwo, kurwa.
Patrz, na przykład teraz popierdalam cały czas. Czekaj.
Ten tryb jest oszukany. Szkoda, że nie możesz sobie, wiesz, oprócz smartcastów i autocastów nie ma czegoś takiego, że samo ci, kurwa, włącza skilla, kiedy tylko może. Że cały czas automatycznie
You're on the right.
Aha.
spamuje, nie?
Robisz ten, ustawienia klawiatury jakoś sobie tak przepisać, żeby ci non stop klikało klawisze.
Kurwa, i jej nie trafiłem.
My arrow? I think
Co ile ma tego Arrowa? Co 20?
Kurwa.
O.
no one escapes my aim.
Dobra, nie będę za nią gonił, to bez sensu jest. W ogóle mid jest przegrany przez Galio, też brawo.
Tak.
Peace requires a steady hand.
Bo jest zjebany. <laughs> Cię pięknie zawsze chwyta. Zaraz go rozjebię z moim wolejem ciągłym. Niezła ta Aszka, ona strzela dwie strzały zwykłe, czy jedną zwykłą i kurwa od razu 6. Czy 7.
I do my best work from afar.
O może.
Strzelam arrowem na topa. Nie wiem, czy kogoś kurwa trafię, czy nie, ale niech leci. Nie, nie trafię.
Za wieżą w ogóle.
O, tak blisko to jest ta Caitlyn w ogóle.
Prawie.
O wow. Jej.
No i super.
So good.
Chodź tu, minionie. <laughs>
<laughs> Przytul mnie.
Right between the eyes.
Ta policja, kurwa.
To nie jest mój.
A bij go, kurwa, jest twój. Jebany porwał mi miniona. No nie!
Ten też jest mój.
Sucho, no nie! Podpierdolił.
Widzisz?
Co za frajer.
Teraz mogę. Odwdzięczam ci się za te wilki, co żeś mi Kha'Zixem nie ukradł wtedy.
<laughs> Pamiętam. Mistrzostwo świata.
Chodź tu, wilku.
Kurwa, znowu nie trafiłem tam arrowem, serio? Nie wierzę w to po prostu. Caitlyn się tepnęła tylko po to, żeby spierdalać.
Dobry tep nie jest zły. Ja przyciągam kurwa całą dżunglę. Co wy tam wszyscy tak giną jak sukwy?
Coś mówiłeś?
Jak sukwy wszyscy tam giną, o co to chodzi?
Sukwy! Oj, nasz Skarner, kurwa, triple killa zrobił, więc wiesz.
Farmię, ultem, Boże święty. O, nie, jakoś...
Skarner jest OP, jak może tak spamić, jak pojebany najwyraźniej. A ja ciągle mam frost shoty włączone. Odkąd tylko skill mi się odblokował, to jest piękne.
No mówicie, ja farmię ultem.
United stronger.
Blo.
Bo jest szybciej. Tak dziwnie chodzi teraz.
O kurwa, jak ten Veigar bije. Aż go nie trafiłem arrowem. <laughs> Ze stresu.
Do not confuse mercy for weakness.
Osiwiałem. Co ile mam tego arrowa? Co 20 sekund. Piękne to jest.
I will
Ma-na-na-na.
Kurwa.
Freljord.
Co ile mam tego? Co 0,8. O kurwa! O ta suka wredna.
Never lose focus.
Dzięki kurwa. Singed, że ją przerzucasz w moją stronę. Na co ona się tu kurwa typnęła?
Brawo, Galio.
Czy ona tu...
Tak bardzo nic nie robi. Jak oni się napierdalają i w ogóle życie im nie schodzi.
No tutaj Caitlyn widzę sobie biega.
Jeden ten robi tarczę, drugi chyba coś tam, nie wiem.
Now,
Bo Skarner niewiele robi, ale za to kurwa tarczę ma non stop. Pojebane rzeczy tu się dzieją, naprawdę.
Trzeba się do Caitlyn zająć.
Co ja mam tu składać?
we are one people.
Nie wiem.
Ona mimo wszystko jest dość silna niestety. O-o. Ło, nie zabiła mnie. Ja pierdolę, ale fart.
Faster than my arrow?
Gdzie ty jesteś?
Masakra.
I think
Wszędzie. Co ty na to? Static Shiva se złożę, bo lubię, jak się te kurwa iskierki robią. Gdzie moje arrowy?
I won't lead us astray.
A jebanie, tymi arrowami jest piękne. Zamiast co 3 minuty, co 20 sekund. Bdiunks. Idę po blue.
We're on the right path.
O-o, nie mam wizji.
Po blue miałeś kurwa iść.
A, ale tu kurwa zabiła ta.
Mercy for weakness.
Vi zabiła tego Galio.
Ależ napierdalam szybko. Powiadasz, że na baronie coś może być. Proszę bardzo. <laughs> Nie ma.
Requires a steady hand.
Siema, złodzieju. <laughs>
To jeszcze?
Tak, giń. <laughs> To coś szło, nie szło coś od rzeki czasem?
I do my best work from afar.
Uch.
Napierdalam szybciej od ciebie. Ile mam w ogóle kurwa atak speeda?
Chodź.
1,97.
Chodź.
No właśnie tam się złe rzeczy dzieją.
Skarner.
Przeciągnij! Nie, nie przeciągaj Skarnera.
<laughs> Nie, Skarnera może nie. A coś innego.
Kurwa! O kurwa, są czterech ich jest. O, nice.
<laughs> Kurwa, stoję i wciskam E.
<laughs>
Wciskam E i R na zmianę, żeby tylko wyszło, nie?
Ja stary tylko stałem i naciskałem kurwa W w stronę przeciwników, koniec.
Nie, wciskaj E.
Tak.
<laughs>
Będę jebał hookshotami.
Swiftly now.
Mamy co 12 sekund? Tak. <laughs> Caitlyn tam nam chce wieżę bić. Gdzie ona się tam ustawi? Doleci do niej? Chyba doleci. Patrz, jak Arrow leci. Nie, zdąży się chyba przesunąć. Napierdalaj Arełę! Tak, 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 nie odsunie się już. Kurwa!
Kurwa, zrezygnowała z bicia wieży.
Tak, ładnie by było. Nie, ona ją zbiła.
A, zbiła. Ja myślałem, że... Znaczy no, w sensie nie poszła dalej, tylko się cofnęła.
O, sukinsyn jebany.
Ta w tym miejscu.
Kurwa, co oni wszyscy są po prostu przejebanie tankować, to mnie to aż boli.
No, czekaj.
Skarner dziwka. Gdzie ten kurwa Veigar? Trafię go arrowem i będzie po nim.
We will unite the Freljord.
Gdzie on się kurwa schował? A, śmierć tak bardzo.
We must press on.
Zaczyna dobrze iść, to mi się podoba.
No.
Jestem trochę sfidowany, troszeczkę. Jeszcze sobie blue zrobię, <laughs> co? Chyba nie do końca zdąży się Nie do końca zdąży mi się wystrzelić w ogóle moje to.
No, <laughs> tak bardzo useless.
United we are stronger.
Nie do końca mi się mój wolej zdąży wystrzelić, a już kurwa leci kolejny. Ała, coś mi jebło.
Ja sobie tam...
Jebnę hookshotem! Boom!
We must press on.
Zabolało ich. Czuję to.
Ja tak. Patrzę na tą waszą walkę tam na tym. Patrzę na waszą walkę na topie, stoję pod wieżą i wciskam na zmianę W i jebany.
Faster than my arrow? I think not.
To teraz twój styl walki.
O, nie, nie, nie. O, ty tutaj jesteś.
Jestem, jestem, chodź tu.
Idę.
Stand together.
Nie wiem, jak dużo to zdziałamy. Jak on mnie, kurwa, wiesz, z ulci czy coś. Nie z ulci.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ja się nim zajmę.
Widzisz, kurwa, te tarcze jego, jak on tym spamuje, to jest przejebane.
Wiem. Oh shit.
No właśnie.
Uciekaj albo nie.
Zabije mnie. Nie zabiła mnie.
Nie! Uciekaj.
To już jest pierdolę. Chyba, że tu ktoś będzie. To gorzej.
To ja mam złożone.
Take the high ground.
A, AP i Healtha. AP.
OP i Helfa masz, tak?
OP i Healtha.
<laughs> Składam OP.
Nie wiem, co składa. Poradź mi coś, bo nie wiem w sumie.
Ty? Masz Rabadona, masz to. Czekaj, jakie tam w ogóle są jeszcze, kurwa, na Ability Power itemsy fajne. Lich Bane'a sobie proponuję, żebyś złożył.
Bane, ale on ma tak strasznie dużo tego many. Po co mi mana?
Do not confuse mercy for weakness.
Ale pasyw się liczy.
A no tak, no. Masz bić.
Będziesz napierdalał.
Niech ci świeci. I mam to niebieskie coś.
Ewentualnie.
Ether Wisp.
Let's fly.
Co to się dzieje, kochanieńcy? Kochanieńcy.
Patrz, w tym momencie idę cały czas na speedzie.
Zajebista sprawa. Siema. O kurwa, nie trafiłem. Ale...
My aim is
O, jak się boi.
reveal what is hidden.
Gin. A chuj. Kiedyś ten arrow odładuje.
No nie!
<laughs> Ja zaraz arrowem zbiję, jak tylko będę miał wizję jakąś większą. Elo? O! Legendary. Tankujesz wieżę? Nie dasz rady.
Dobra, chodź.
Ale ja to też szybko dam radę zbić, więc...
To z minionki oczywiście zajmij. Tak. Dobra, spokojnie. Chodź.
<laughs> Po chuj. <laughs> Jeszcze nie, chodź na Dragona w takim razie. Jak tak dobrze się bawisz z tą łapą.
Ja nie mam życia teraz.
No, tak to jest, jak się tyle w gry gra.
Swiftly now.
<laughs> Przytuliłeś go tą łapą. Lifesteal by ci się przydał. Spellbound. Dobra. Idę po blue jeszcze.
I do my best work from afar.
Policjant!
Słucham.
<laughs> Halo, policja, proszę przyjechać na Summoner's Rift.
<laughs> Tak, dokładnie.
Stać mnie na coś, tak kurwa. A, Last Whisperka se złoży.
One
Będzie miło. <clears throat> Para baram.
<laughs> Helikopter z głowy sobie uruchomiłem, what the fuck.
<laughs> Rzeczywiście.
Seriously.
Good shit.
Idę fuck.
will unite the brilliant.
Dobra, Lich Bane już jest.
Śmiechawy. Ten mecz mi się strasznie podoba. Jest taki spokojniejszy trochę, ale...
Jak? Równiutko na 3 strzały, kurwa, zdjąłem tego. Ratuj mnie tu. Czy nie, żebym miał na 3 strzały. Ajaj, tego już może na więcej.
No, faktycznie.
Bolą. Trochę.
Mhm. Coś sobie złożę teraz bardziej tankowatego.
Gdzie on się kurwa podział? Wyfleszował się. No idzie fajnie. Zaraz go arrowem pierdolnę.
Zastanawiam, czekaj.
Requires a steady hand.
<laughs> Co składa V?
O, zdodżował. Co ona kurwa składa? Gdzie jest V? <laughs> O chuj! Czysty power!
<laughs> Tak, widzę.
To jest rocket fuel.
Together.
Same chyba Bloodthirstery. Oh shit.
Kiedyś się składało same Black Cleavery.
Mm.
Przez tam tydzień, <laughs> póki nie spaczowali.
Nie wiem, Banshee's Veil sobie złożyć.
Składaj kurwa AP. Czyste AP.
Ale chcę być coś bardziej ten teges, wiesz.
No to w takim razie złóż sobie normalnie Iceborne Gauntlet. A nie, bo to też dużo many w sumie daje.
Weź mana, nie, nie, nie. Dobra, wezmę sobie Banshee.
Do not confuse mercy for weakness.
Albo Zonię. <laughs> Zonię na Blitzcranku.
No nie lepiej. Składaj AP, bo ty będziesz tak ultem napierdalał, że aż strach.
No. Nie na apek, na tym, na Blitzu.
Let's see how close they are.
Poszedł ten arrow, kurwa co?
<laughs> Kurwa, dupcy.
Zabiłem kogoś! Trafiłem Caitlyn! O kurwa, jak?
Caitlyn, oh shit.
Nie wierzę.
Nieźle, nieźle. Dobra, idę na górę, ściągnę tą farmę.
I always take the high ground.
O kurwa, bo mnie tutaj zaraz, no właśnie.
Jak? <laughs>
Spierdalam. Skarner się kurwa przeteleportował stary stąd? Tu.
Co? What the fuck?
No!
United we
Może to drugi Skarner, bo wiesz, dwóch mamy, nie?
Siema Vi.
W grze.
O-o. Maokaj. Niech go chuj.
Oh shit.
Oj, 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 coś mnie tutaj zaraz pierdolnie! Czemu ja dwa nacisnąłem, jakbym miał kurwa tego? Zonie. Odruch.
Jebany. No dobra, nieważne. Nie. No, nie ma minionów.
Może se kurwa złożę tego. Ale beka. Wiem, co se złożę.
Ten styl! Ten styl! Galio ze Skarnerem bili się z drugim Skarnerem, ja <laughs> przyszedłem.
Patrz, co se kurwa złożyłem. Jaka beczunia.
Ale nie widziałeś mojej akcji.
we are one people.
Tutaj Skarner nasz i nasz Galio bili się... Nie, nie ze Skarnerem, z kimś... Nie, ze Skarnerem, dobrze mówię.
Leci arrow.
<laughs> Drugi styl, Boże, jak ja styluję.
Chuj, dzień dobry. Przecież ja mam teleporta, czym ja się nie teleportuję.
Co se złożyłeś? Pokaż.
You must be strong.
Pokazuj, które? W sensie Hurricane'a.
Hurricane Power!
Frostshoty mi się wyłączyły. Muszę kurwa sobie uciąć mały palec chyba, żeby czasem tego przypadkiem nie wyłączać.
No. Małe palce połóż na A.
Kurwa na shifcie. Jaka mordęga tutaj była teraz. Boże. Lol, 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 lol. Tak bardzo bijesz? Kurwa. Oj, wieża mnie fokusuje.
Nie wiedziałem nawet. Nie zdjęły go. I nie, proszę. Czemu maska ma taką dziwną, szarą ramkę? Zresztą wkurwia mnie to strasznie.
<laughs> Tak, jak chodzenie po suficie w God of Warze.
No tak ni z dupy, ni z dupy, ni z pitruchy ma taką szarą ramkę na sobie, chociaż nie powinna mieć. A na małym obrazeczku ma. Jakby miała jakąś kurwa aktywko, pasywko coś. A nie ma.
Co się tam kurwa podziało? Jedni się przerzucali i przyciągali do siebie, kurwa.
Właśnie ja nie wiem.
Maokai się chyba przyciągnął do Singeda, kiedy ten go przerzucał. Tak to wyglądało. <laughs> Beka jak cholera.
W ogóle po co ja idę, jak mogę się tepnąć? Jestem głupi.
<laughs> No właśnie, też.
Spodobało mi się strasznie, że mam W takie i teraz kurwa biegam zamiast tepać się. Co za...
Gdybyś sobie mógł jeszcze tepa przyspieszyć, to by było fajnie. Ała. <laughs> No one can escape my arrow. I think we win. GG.
No, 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 don't finish. Aaaa.
<laughs> Yes, yes. That's what she said.
Ja już tam wbiłem im na...
Oh!
Ha, ha, ha. Ja już tam wbiłem na spawna przyciągnąć kogoś. Ja nie zdążyłem.
<laughs> Trollololo. Przyciągnie kogoś na spawnie tak, żeby się z nim kurwa zamienić. Nie da się. Dobra, okej, to chyba znowu kończymy.
Workout. Tak, tak.
Kurwa, moja miśka leży na kici, kurwa, tak cała leży i ją liży.
O, masakra.
Lol.
Jest.
Seks. Dobra, okej, to teraz ty zakończ nasz dzisiaj mały maratonik Ultra Rapid Fire.
Aha, a że ten, ja już wyłączyłem nagranie. Nie no, bo już wyszedłem do lobby.
<laughs> Zapomniałeś o najważniejszej rzeczy, że mają lajkować!
Lajkujcie, gnoje.
Włączaj nagrywanie szybko!
Ej, ale... <laughs> No nie, mam to montować?
Cześć.